Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jestem teraz w parku Tineretului i chciałem dzisiaj nagrać tego vloga w związku z polską policją. Cieszmy się, że jeszcze jest Polska, tak dokładnie. Ale mimo że powstało już wiele filmów na tym kanale w tym temacie, to chciałem, żeby powstał jeszcze jeden, następny. A w tym dzisiejszym odcinku będę opowiadał o tym, jak możemy w ogóle nazywać policję, jakich określeń użyć do tego, żeby powiedzieć właśnie o policji. Jeżeli jesteście zainteresowani, no to serdecznie Was zapraszam. Ja prawie jak tutaj spaceruję w tym parku, to mimo że jest drugiego stycznia, mimo że chciałoby się rzec, że tutaj powinno być zacisznie i spokojnie, to słyszę wycie syren, jakiekolwiek by to nie były, czy to karetka pogotowia, czy e, właśnie jakiś wóz strażacki, czy może policja. Ciężko w sumie odróżnić, kto jest kto. I oni tak jeżdżą, mimo że jest puste miasto, nie ma nikogo na ulicach, to oni muszą jeździć na sygnale. Ale to jest tak a propos tego dzisiejszego filmu, taka ciekawostka. Przejdźmy do tego, jak można właśnie nazwać polską policję, jakich można użyć określeń do tego, żeby o nich powiedzieć, żeby właśnie zaakcentować, że to jest policja. I ja szukałem wiele takich różnych w internecie, tak, jak ludzie mówią właśnie na policję, takich wiele słów, wyrażeń. No i udało mi się takie znaleźć, które chciałem podsumować w tym dzisiejszym filmie. I pierwsze takie określenia to będą bardziej z języka angielskiego. Takie sobie wybrałem i, i jedno z nich to jest policemany, czyli jak policeman, można powiedzieć po angielsku, to policemany, to jest tak po polsku, policemany, policemany, można powiedzieć właśnie na temat polskiej policji. Albo jest też inne określenie, to jak na przykład Amerykanie mówią i oni mówią, i to jest brzydkie określenie, mówią pigs, czyli świnie. E, oni tak używają takich określeń na przykład w U S A, pigs, czyli świnie. E, oprócz tego, nie wiem, jak oglądaliście wiele takich filmów, jakichś sensacyjnych i tak dalej, pojawiało się tego dużo. Ludzie byli bardzo zafascynowani tego rodzaju twórczością, jaka przyjechała z zachodu, zza oceanu. Wiele filmów takich, co o, można by powiedzieć, że były uznawane za hity, a ja mówiłem na temat tych filmów, bo może na początku mi się podobały, ale później jak zobaczyłem, jak są te filmy realizowane, że wszystko jest takie niewiarygodne w tych filmach, że oni będą strzelać i strzelają tam, ta policja strzela do tych przestępców i tak dalej i oni, oni w ogóle ich to tam, nie wiem, nie rusza, to jakby byli niewidzi-, niewidzialni. Jak już kogoś poszczelą, to ktoś leci tak Leci tak w powietrzu, takie, takie tak dziesięć metrów ten, bo od ten, a nie widać w ogóle krwi ten. <laughs> Także <laughs> takie, takie bajki bym powiedział. Ja śmiałem się z tych y, filmów różnych sensacyjnych, że to jest takie film z cyklu Zabili go i uciekł. No bo tak to wygląda, tak, zabili go i uciekł i, e, i ja tak nazywałem te filmy. I oni w takich właśnie filmach amerykańskich używali często też określenia gliny. Przynajmniej tak to było tłumaczone na język polski i e, u nas filmy, to jest, ja, ja już od tego się odzwyczaiłem, bo jak oglądam teraz filmy jakieś, to oglądam z napisami, ale w Polsce, Polska to jest jeden z nielicznych krajów, gdzie jest ten dubbing taki, że <laughs> wy słyszycie te, tak w tle, co, co jest mówione po angielsku w tych filmach, ale czyta lektor jednym głosem wszystkich, wszystkie postacie, cały film po prostu, tak? Ludzie się temu dziwią, że to tak w ogóle istnieje coś takiego, że, że takie coś jest zrobione, jeżeli chodzi o, o te filmy, jakie są tłumaczone właśnie w Polsce i oni tam używają często takiego określenia jak gliny. Gliny właśnie, czyli takie cops. I te gliny to jest też takie kolejne słowo, które przylgnęło do e, policji, ale czy tak się mówi w sumie w Polsce gliny? Raczej chyba e, rzadziej wydaje mi się, bardziej to tak wynika właśnie e, z tych filmów, o których wspomniałem. No tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, czy pamiętacie, jak nieraz spacerowałem sobie, teraz jestem w parku, ale jak tam byłem w Popeszti Leordeni i przechodziłem koło jakichś domów, to ujadały szczekające psy. Ja zawsze wtedy mówiłem do tych psów, przestańcie szczekać na mnie, ja nie jestem z policji, albo mówiłem jeszcze inaczej, że te psy wiedzą, że ja nie lubię policji, dlatego szczekają. I to też się tak gdzieś przyjęło, że to jest chyba najpopularniejsze określenie, żeby mówić na temat policjantów, że to są po prostu psy. Psy, ale to mnie się wydaje, że to określenie jest taką bardzo wielką pogardą i właściwie pies to jest najlepszy przyjaciel człowieka, więc też do końca nie rozumiem tego określenia i, i, i jakaś geneza tego, no można tutaj spekulować, skąd się to wzięło, dlaczego też tak ten ludzie mówią, ale jest to jedno z popularniejszych właśnie określeń, e, krzywdzące dla naszych piesełów, naszych piesków, bo psy to są, tak jak mówię, bardzo dobre zwierzęta. E, I czemu takie pozytywne określenie brzmi tak bardzo negatywnie? Bo to jest bardzo negatywny wydźwięk i, i wy, nie możecie, wy możecie to usłyszeć na przykład, jak ktoś powie, o jadą psy. I to jest zawsze z takim akcentem. To nie jest tak, że jadą jakieś miłe pieski, tylko to jest zawsze ten akcent taki psy, psy, psy.
Jadą psy! I wtedy, wtedy wiecie, o co chodzi, tak? To nie brzmi ładnie, <laughs> to brzmi po prostu tak, jak brzmi. To brzmi tak nawet y, ordynarnie, chciałoby się rzec, tak? No ale nie wiem, no takie jest jedno z tych określeń, które jest najbardziej popularne. Natomiast jeszcze jest takie jedno, i jak już mówimy o psach, to też się mówi, czasami jest tak potocznie psiarnia, że ich jest więcej tych policjantów, że to już jest więcej jak dwóch może, bo nie wiem, te psy, no to jest tak, może jest jakiś patrol jeden taki, tak, który podjedzie gdzieś tam, żeby coś skontrolować, czy zatrzymuje kierowców po to, żeby wlepiać mandaty, żeby zarabiać pieniądze dla jakiejś gminy czy dla jakiegoś miasta. No bo oni od tego są, oni nigdy nie są od tego, żeby pomagać obywatelom, to zawsze powtarzałem. Ale właśnie jak jest ich więcej, jak przyjadą na jakąś chyba taką akcję, to mi się wydaje, że wtedy się używa tego określenia psiarnia. Policja ma też przy sobie jakieś uzbrojenie, można by powiedzieć, albo powinien być to pistolet, albo najczęściej jest to pałka. <laughs> Chociaż nie wszyscy chyba też, tak, bo zależy od jaki to jest rodzaj policji. Tutaj na przykład są tacy policjanci w Rumunii, taka policja lokalna i oni w ogóle niczego nie mają. Oni tak idą tacy w takim granatowym mundurze i, i niczego nie mają praktycznie przy sobie. Ja nie widziałem, żeby tam mieli coś na pasku i ten, od tego jest jakaś inna, in, inny wydział policji tutaj. Ale generalnie przyjęło się tak, że mówi się na nich pały też. Pały. I to też wynika chyba z tego, że mm, policja tak pałowała ludzi, że policja ma ten taki właśnie bardzo negatywny wizerunek. On się pogorszył już do maksymalnego stopnia w ostatnich latach i, i teraz większość ludzi gardzi policją, to jak ja gardzę, i nie mają szacunku do policjantów. Ale jeżeli chodzi właśnie o to określenie, jakim są pały, to ono już bardzo dawno do nich przylgnęło, bo oni już w przeszłości używali tej przemocy wobec ludzi, już w przeszłości używali tych pałek właśnie, żeby pałować ludzi. No i dlatego też się wzięło to określenie właśnie stąd. Kolejne określenia właśnie na taką policję to są mędy, co ja tu mam jeszcze zapisane, niebiescy, miejskie suki. <laughs> Mędy, niebiescy, miejskie suki. Eee, no tak, mędy, nie wiem w sumie czemu mędy, ale znalazłem też takie określenie, że e, tak się mówi też na policję. Miejskie suki. Pierwszy raz to gdzieś właśnie wyczytałem też w internecie, nie wiem, nie słyszałem tego, ale chciałem powiedzieć, że takie jest. I to e, ostatnie, znaczy nie ostatnie w tym filmie, ale które powiedziałem wcześniej, wspomniałem, niebiescy. Powiedziałem niebiescy? Nie, chyba tak, bo niebiescy, no właśnie z tego względu, że to ich Umundurowanie jest takiego koloru. Ono jest bardziej granatowe, takie bym powiedział, chyba bardziej ten, ale mówi się niebiescy potocznie, albo może przez to, że mają te, te radiowozy takie ciemne niebieskie, też, też jest granat taki, nie wiem, ale mówi się niebiescy czasem, tak? Bo tak czy inaczej jest to gdzieś tam pokrewny kolor niebieskiego, jakim jest granatowy, no bo to jest taki bardzo ciemny kolor, ale mówi się niebiescy, no bo nie mówi się granatowy, granatowy. Można by powiedzieć teraz tak na dowódcę jakiś też, to jest granatnikowy na przykład, tak? Jak był ten dowódca, komendant główny policji, no, co strzelał z granatnika, co pomylił go z głośnikiem Bluetooth, no to można by powiedzieć wtedy tak, że to jest taki granatnikowy albo granatowy. To wtedy tak, ale bardziej granatnik albo gr-, gra-, granatowy, nie wiem. Ale w tym wypadku to chyba niebiescy pasuje lepiej. Następne określenia to są smerfy, no bo oni są tacy właśnie jak smerfy, tak? Tacy niebiescy. E, <laughs> I dlatego tak się przyjęło. I jeszcze często się mówi na przykład, jak jest policjantka, bo kobiety też pracują w policji i wtedy używa się określenia takiego smerfetka. A, smerfetka tam stała, taka smerfetka z policji. No i to są takie kolejne właśnie dwa, takie bym powiedział, e, wstawiające i chyba w pozytywnym takim znaczeniu określenia, tak? No bo wszystkim smerfy, a tym bardziej smerfetka kojarzy się z czymś pozytywnym, więc nie wiem, te określenia są takie, mają taki wydźwięk właśnie, że one mają was nie zniechęcać do policji. Jak już użyłem określenia policji, to ja często też używałem innego określenia, jakim jest milicja. No bo kiedyś, zanim powstała policja, to oni nazywali się milicja i oni mieli bardzo e, zły wizerunek, milicjanci kiedyś w przeszłości, dlatego e, chcieli iść gdzieś tam z duchem czasu i postępu, jak to jest na świecie, bo wcześniej, wszędzie się to tak nazywało, że no, tylko że z, w różnym języku inaczej, ale było na literkę P i nazywało się policja, a nie milicja. No i oni chcieli zmienić ten wizerunek. To tak jak jest ze zmianą wizerunku Platformy Obywatelskiej, którzy zmienili na Koalicja Obywatelska, bo oni popełnili wiele przestępstw, wiele złego zrobili dla kraju i żeby <laughs> nie kojarzyło się to źle, to zmienili z Platformy Obywatelskiej na Koalicja Obywatelska. To tak samo jest tutaj, tak? Taka zmiana dla zmiany, zmiana kosmetyczna, żeby się źle nie kojarzyło, żeby się nie kojarzyło też gdzieś z jakimś komunizmem i z tamtymi czasami. I oni już nie są milicjanci, tylko są policjanci, ale tak czy inaczej zapracowali sobie na taki wizerunek, jaki mają, a mają go chyba właśnie najgorszy od tych lat osiemdziesiątych. Takie jest moje zdanie. Następne określenie to jest suki.
Tak? I jeszcze chciałem powiedzieć o e, suka w sensie radiowóz, tak? Bo mm, okej, no w sumie nie wiem, może i tak się mówi też, że jadą suki, ale to właśnie chyba jak jadą w takim dużym radiowozie, w tym takim, to jest Volkswagen taki duży chyba, jakiś transporter czy coś takiego, z takimi kratami w oknach, tak, to ma budzić grozę i to jedzie taka wielka suka wtedy. No i w, w <laughs> tym radiowozie, w tej wielkiej suce mogą jechać właśnie takie policjanty, których <laughs> można nazwać suki. Na taki radiowóz jeszcze w ogóle policyjny to znalazłem takie określenie, że mówi się lodówka, że to jest taka wielka lodówka, że jedzie taki radiowóz i no i <laughs> niektórzy może używają takiego, tak? Gdzieś to słyszałem w swoim życiu, ale muszę powiedzieć, że to się nie powtarzało zbyt często. Następne określenie to też jest takie pocieszne i na policję można powiedzieć misiaczki, ale to się chyba mówi tylko na tych policjantów, którzy stoją z fotoradarem, z tak zwaną suszarką, że oni trzymają tą suszarkę, nie jest to suszarka do włosów, ale tak się na to mówi i oni mają ten fotoradar i stoją tak, żeby, żeby was złapać za przekroczenie prędkości. Tak jak mnie złapała słowacka policja, jak wracałem z Polski do Rumunii. I wtedy była taka sytuacja, że jechałem przez takie, można powiedzieć, pola nicości i tam było ograniczenie do siedemdziesięciu, ja jechałem siedemdziesiąt, a za sto metrów było nagle ograniczenie do pięćdziesięciu i tam był jeden budynek, jak wyglądał jak jakaś hurtownia czy coś takiego po prawej stronie. Żywej duszy tam nie było, ale oni stali tam, bo było pięćdziesiąt po prostu ograniczenie i zatrzymali mnie. Kazali zjechać, chcieli, żebym zapłacił pięćdziesiąt euro mandatu. Ja zacząłem się targować, rozmawiać do nich po polsku, bo oni bardzo dobrze rozumieli polski, Słowacy, słowaccy policjanci. No i wytargowałem mandat na dwadzieścia euro, tak? Także musiałem im zapłacić jeszcze w dodatku kartą, bo oni nie chcieli przyjąć gotówki, nie wiem, chyba mają też tak ten, żeby nie było, że wzięli jakąś łapówkę, że ktoś im mógł dać, nie wiem, więcej, mniej, czy jak, jakkolwiek, tak? I dlatego oni tylko kartą. Jeszcze wtedy nie miałem już pieniędzy, byłem taki spłukany, musiałem użyć karty kredytowej, jeszcze ona nie chciała mi działać. Cyrki, jak nie wiem, ale w końcu zapłaciłem im te dwadzieścia euro, wyjeżdżam stamtąd, a za tym ograniczeniem do pięćdziesięciu było za chwilę z powrotem siedemdziesiąt w tym pustkowiu. Więc powiedzcie mi, że oni nie są po to, żeby właśnie łapać takich jak ja, bo, albo innych, tak, kierowców, którzy jeżdżą, tylko i wyłącznie, żeby czepać kasę. I właśnie oni stoją, takie misiaczki, to są właśnie takie misiaczki, które stoją mm, z taką suszarką i oni czyhają tylko na to, żeby was złapać i żeby wam wlepić mandat za przekroczenie prędkości. Okej, ja przekroczyłem, ale czy to miało jakikolwiek sens i logikę, to zatrzymanie i te znaki, które zostały tam postawione, nie miało żadnego logicznego sensu i to zostało zrobione tylko i wyłącznie po to, żeby robić pieniądze, żeby sobie zrobić taki biznes, bo on teoretycznie był legalny. Oni stali prawidłowo, znaki były teoretycznie prawidłowe, ale logicznego sensu moim zdaniem to nie miało. Mm, zatrzymywanie w tym miejscu i w ogóle ograniczenia prędkości, <laughs> jakie tam były. To było tylko pod biznes zrobione, tylko i wyłącznie. No i zatrzymały mnie misiaczki z suszarką. Kolejne dwa określenia to są hydranty i dyskoteka. To pierwsze, nie mam pojęcia czemu hydranty. Jeżeli wy wiecie, to napiszcie w komentarzu, czemu się mówi hydranty. A dyskoteka, no to, to wiem, to ze względu na to, że jak jedzie ten radiowóz policyjny, to oni mają te koguty takie, tak? W sensie światła. I one tak pulsują, tak się zmieniają te kolory, niby niebieski, tak? Ale to jest takie, takie wiecie, jak na dyskotece, po prostu one tak pulsują się, tak zmieniają te światła. Jeszcze mam takie dwa określenia, o które chciałem wam tutaj powiedzieć w tym dzisiejszym odcinku. Jedno to jest bomby. Bardzo takie wrażliwe słowo na YouTubie, ale okej, no to jest tylko w kwestii komentarza i to się mówi na te właśnie koguty policyjne, że właśnie one tak się nazywają. Nie chcę nadużywać tego słowa, bo jest wrażliwe. No, ale ponoć, że tak można powiedzieć na te koguty też, na te, co się świecą na radiowozie. Czemu też takie określenie, to nie wiem, ale wiem, że po prostu pojawiło się jako nieliczne z takich ciekawszych jeszcze w internecie. I co wam chciałem jeszcze powiedzieć, bęben. Co to jest bęben, jeżeli chodzi o, o policję? I to jest taki policyjny komputer danych, czyli tam jest bęben i oni mogą zakręcić tym bębnem. Jak was zatrzymają, to mogą sprawdzić właśnie w tym bębnie, tam przez radio zapytają się, weź, weź tam zajrzyj do bębna i, i zobacz, czy tu Mora ma jakieś punkty karne, czy nie, czy mu dać więcej, czy mu zabrać prawo jazdy, czy mu nie zabierać i tak dalej, i tak dalej, no. Także oni sprawdzają takie rzeczy w tym bębnie. I mam jeszcze ostatnie e, takie określenie, które pojawia się <laughs> bardzo często Na płotach, na jakichś ogrodzeniach. O, o, takie słowo, które pojawia się wszędzie, zwłaszcza kibice, tak zwani kibole, używają tego określenia, ponieważ mają na pieńku z policją. Ostatnio to w ogóle e, uważam, że kibice w Polsce, ci kibole, to jak się mówi o, o nich potocznie, chuligansi, to oni w ogóle stetryczeli. To już nie jest to samo, co było kiedyś. Ci ludzie, nie wiem, co się z nimi stało, tak, bo wtedy, kiedy powinni być aktywni, wtedy, kiedy powinni dać sprzeciw, to nie, to oni się ustawili w kolejce po dolewkę. Zamiast walczyć o, o prawa ludzi, tak? Właśnie ci kibice, którzy powinni budzić respekt. Kiedyś tak było, że oni budzili respekt, że ludzie się ich bali, tak? Ja znalazłem kiedyś takie ok- określenie, było napisane gdzieś w Krakowie. Nie musicie nas lubić, wystarczy, że się nas boicie. I to <laughs> napisali kibice. <laughs> Ale to nie jest to, o czym chciałem tutaj powiedzieć. Jeżeli chodzi o to określenie. Tym określeniem jest H W D P. H W D P, przez C H pisane. Często ludzie piszą to z błędem, bo myślą, że to słowo na H to ono się pisze mm, przez samo H, ale ono się pisze przez C H, więc musi być C H W D P. I to jest takie określenie. Myślę, że nie trzeba go rozwijać, że każdy zrozumie i zna to określenie. Ono jest jedno z bardziej właśnie takich popularnych i tego się życzy właśnie policji. Tego zawsze życzyli kibice policji. Poczekajcie, bo idzie jakaś baba i nie rozpraszam. Szła tam kobieta, tak głośno gadała, a ja nie mogę zebrać myśli, jak ktoś tak czasami głośno gada, a jestem sam tutaj, niby cisza. Okej, tam może te policyjne czy jakieś inne syreny jechały na początku, ale generalnie jest tutaj cicho. Idę takim mostkiem. Trzeba się trzymać, bo ten mostek jest taki trochę śliski. No i co? I to są właśnie takie określenia, które symbolizują policję. Jest ich trochę. Myślę, że jakiś najważniejszy powiedziałem. Nie wiem, czy wy znacie jeszcze jakieś inne. Jeżeli tak, to oczywiście podzielcie się waszymi opiniami w komentarzach. Cicho być tam. <laughs> Latają mewy i robią hałas. No i napiszcie po prostu, czy jakieś inne znacie jeszcze, czy może jakieś pominąłem, bo na pewno wydaje mi się, że tak jest, że nie wszystko powiedziałem, ale znalazłem te, które mieliście okazję usłyszeć. No i co? I skomentujcie to, tak? Czy wy w ogóle lubicie policję, czy macie do nich szacunek, czy jesteście gdzieś podobnego zdania, tak jak ja się wyraziłem w tym filmie i wyrażałem się w innych filmach na temat właśnie policji. No, moje zdanie znacie, tak? Każdy ma prawo do swojego. Ja jestem taki, nie zamierzam się zmienić i myślę, że policja się nie zmieni. Będzie wręcz coraz gorzej. I cieszmy się jeszcze, że jest Polska, że nie mamy jakiejś innej ukraińskiej czy amerykańskiej policji, bo wtedy już będzie, jak się to mówi, po ptokach. Tych, które tutaj latają nawet, no.
Wtedy już nie będzie tak milusio. Aczkolwiek teraz też nie jest miło wcale, jeżeli chodzi o policję. To są wszystkie określenia, które chciałem dzisiaj Wam przedstawić w tym odcinku, opowiedzieć. Zachęcam oprócz komentarzy do lajkowania tego filmu, dawajcie łapki w górę, no i subskrypcję tego kanału i widzimy się w następnych filmach, vlogach, żywcach i tak dalej. Do zobaczenia, no i wszystkiego dobrego. Pa, pa.